Cześć, jestem nephrenn, a przed nami Warlord Zon'ozz w wersji H C. Oczywiście oprócz tego, że boss bije troszkę mocniej, każdy atak zadaje więcej obrażeń, e, mamy kilka różnic i jedną z nich właśnie jest zachowanie nasze podczas fazy czarnej. Na poziomie normalnym zbiegaliśmy się po prostu do bossa, tam były mocne A O E heale i biliśmy bossa, natomiast tutaj troszkę jest inaczej, ponieważ dookoła planszy pojawiły się macki, które muszą zostać zbite, bo jak ich nie zabijemy wtedy, to potem one zostaną, a one dość mocno biją i właśnie po to mam te marki. Jak widzicie, grupa jest w tym momencie naprzeciwko bossa, troszkę w lewo od grupy jest żółty mark, e, tak jakby po lewo od bossa, od nas patrząc, mamy niebieski, za bossem mniej więcej jest czerwony i z prawej strony jest zielony. Te marki są nam potrzebne po to, żeby właśnie każdej osobie wyznaczyć dokładnie miejsce, e, gdzie ma się znajdować w trakcie fazy czarnej i żeby wiedziała, co ma bić. I teraz o co tutaj chodzi. Bossa przeciągamy mniej więcej w kierunku niebieskiego marka, e, i tam również będzie taka nasza bezpieczna strefa heala i tak dalej, czyli tam właśnie, gdzie będziemy się zbiegali po zrobieniu naszej, że tak powiem, wykonaniu naszej roli. I teraz o co chodzi? Za niebieskim markiem będą oczka, zazwyczaj biją je range'owie, potem przenoszą się do tych, które są za żółtym markiem i po kolei wszystko do zielonego marka zabijają, czyli fazę czarną skończymy, skończą range'owie przy zielonym marku, natomiast melasi zajmują się tym z tyłu czerwonym markiem, tam będzie duża macka i oko, plus tutaj jeszcze właśnie przy niebieskim marku będą duże macki i oko i tutaj wa- warto pociągnąć również bossa, żeby bić jednocześnie bossa i te macki. To oczywiście zaraz wszystko w trakcie walki będzie widać, ja to na bieżąco omówię, więc nie będzie żadnych problemów ze zrozumieniem, o co mi chodziło. A więc zaczynamy samą walkę. Będziemy potrzebowali na nią jednego tanka, trzech healerów, e, i sześciu D P S-ów. Można na dwóch healerów oczywiście robić, ale to troszkę będzie bardziej wymagające. Trzech to jest taki luz. I chodzi tutaj o to, żeby w tej walce mieć, e, tak naprawdę dwóch lub trzech range D P S-ów minimum, ponieważ musimy się podzielić na dwie grupki. E, I chodzi o to, żeby mniej więcej te grupki były równe, czyli po pięć osób. Jedna oczywiście będzie przy bossie, czyli tank właśnie, e, melee D P S-i oraz healer lub dwóch i z tyłu range D P S-i. Można oczywiście zrobić proporcję sześć na cztery, jeżeli nie mamy tylu range'ów, to się da bez problemu zrobić. No i na początek może troszkę o samym tankowaniu, mianowicie boss musi być trzymany w kierunku grupy range'ów, e, do momentu, w którym nie wykastuje Void of the Unmaking, czyli tej kulki. Po tym natychmiast należy go odwrócić w drugą stronę, ponieważ będzie używał takiej umiejętności, która nazywa się Psychic Drain. To zdaje dość sporo obrażenia, ale najgorsze jest to, że to leczy, e, dziesięciokrotnie więcej niż zadało obrażeń, czyli na przykład jeżeli byłby odwrócony w grupę, raj-, e, w grupę rajdową, czyli uderzyłby wszystkich, zadałby o wiele więcej obrażeń łącznie, no i wiadomo, żeby się wtedy za kilka milionów wyleczył, więc to jest złe i tego nie chcemy. Kolejna rzecz, na którą trzeba uważać, to jest debuffek o nazwie Disrupting Shadows. On oczywiście jest również na normalu, tylko tutaj jest różnica taka, że przy dispelu będzie on odrzucał do tyłu wszystkich graczy w zasięgu dziesięciu yardów, czyli na dziesięć yardów musimy odsunąć się od grupki, jeżeli ten debuff mamy. I tu jest taka trudność, na przykład jeżeli my robimy tutaj w cztery osoby grupkę z tyłu range'ową, e, no na przykład zostaną dwie osoby, mogą zginąć na kulce, więc trzeba to wszystko sprawnie robić. I teraz właśnie jest ta faza czarna, zobaczcie, przesuwam się w kierunku niebieskiego marka i zabijam za nim to właśnie oko.
Wyznaczona osoba poszła w prawo ode mnie teraz, czyli do czerwonego marka, natomiast boss jest, pod, boss jest podprowadzony pod te duże macki teraz, czyli melasi mogą bić i bossa, i tą dużą mackę obok kliwować. To jest bardzo fajne. Ja natomiast przemieszczam się i biję kolejne oczy. Chodzi o to, żeby je zbić, zanim pojawi się ta, znaczy minie czarna faza, ponieważ one, o właśnie teraz mija, będą zadawały dość sporo obrażenia cały czas. Tutaj to troszkę dłużej się zeszło, ponieważ ja byłem akurat w tej walce jedynym range'em, to jest najgorsze chyba, co może być. Ale tak czy siak, jak widzicie, da się to zrobić, nie jest walka trudna wcale. My tu akurat tak sobie eksperymentowaliśmy, wzięliśmy sobie nawet z tyłu do grupy Rogue'a, który no to tak naprawdę przez większość walki nie bił, ale tu chodziło właśnie o to, że chcieliśmy to zrobić w takim, a nie innym składzie. No i znowu boss wykastował kulkę i tą kulkę musimy odbijać oczywiście między sobą, to jest tak na normalu. I tutaj moim zdaniem taka preferowana liczba odbić to jest dziewięć za pierwszym razem, a potem siedem, siedem i w tym momencie już powinniśmy mniej więcej bossa dobijać, tam sobie możemy oczywiście pod koniec odpalić heroic, heroism, czy tam inne tego typu buffy, czy tam time warpa od maga, czyli coś, co nam przyspieszy tą walkę. No i tak spokojnie sobie właśnie można odbijać, nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi jeszcze o tankowanie, taka kwestia jest zazwyczaj, jeszcze może być problem właśnie, jak odbiliśmy na przykład siódmy raz i teraz, żeby ta kulka zniknęła, musi uderzyć w bossa, nie w żadnego tam melasa czy tanka, który tam stoi. Ogólnie rzecz biorąc, na to trzeba będzie uważać. Widzicie właśnie, że kulka również nie odbija się tak, jakbyśmy chcieli. Teoretycznie zasada jest taka, że ona powinna się odbić w przeciwnym kierunku niż my ją uderzyliśmy dokładnie, ale to nie zawsze tak działa, ponieważ właśnie czasami no ta kulka tak jakby odbija się z opóźnieniem, tak? Czyli tak jakby wygląda przez nas, jakby przeleciała, a jednak się odbiła. No i tak naprawdę do końca walki tu będzie się wszystko powtarzało, czyli będziemy mieli znowu fazę czarną, tak jak jest teraz, wyznaczone osoby do odpowiednich tych macek czy tam tych oczu będą musiały je zabić, to chodzi o to, żeby to sprawnie zrobić. No jeżeli jest troszkę słabszy D P S, można też spróbować innej strategii, żeby po dwie osoby to zabijać, żeby to szybciej, sprawniej szło, prawda? Bo lepiej zabić szybko dwie niż poranić cztery. No u nas akurat wychodziło, że no to jest dość sprawnie robione wszystko, więc z tym nie ma problemu. No i zaraz znowu, zobaczcie, jestem przy zielonym marku, to jeszcze oczko nie było zbite, więc je dobijam w międzyczasie. No i mamy Void, czyli kulkę kolejną, a boss już sobie powoli umiera. No i tak ta walka wygląda. No nie ma większych różnic. Tutaj, no mówię, trzeba się skupić na tym, żeby tank nie umarł, żeby uważać na te odbicie voidów, żeby tam przypadkiem ktoś nie dotknął, kiedy nie powinien tego. No i koniecznie odbiegać z dispelem, ponieważ jeżeli na przykład w grupie tych melasów pod bossem ktoś zostanie zdispelowany, to wszystkich graczy w zasięgu dziesięciu yardów odrzuci do tyłu. To nie, tego na pewno nie chcemy właśnie, jeżeli healer kastuje jakiegoś heala lub właśnie, żeby tam nam odrzuciło troszkę tanka. Ja właśnie mam ten teraz debuffek, właśnie został zdispelowany, odrzuciło tylko mnie. I jak najszybciej trzeba wracać do grupki właśnie, żeby odbić znowu kulkę. To jest taka bardzo schematyczna walka, robimy ciągle to samo. Boss tak naprawdę nie ma wielu umiejętności, więc to jest dość proste. Odbijamy kulkę, pilnujemy debuffów i to jest cała filozofia tej walki. No i to by było na tyle. W razie problemów piszcie oczywiście komentarze, ja na wszystkie staram się odpowiadać.
Jeśli podobał Ci się ten film, koniecznie kliknij łapkę w górę, obejrzyj moje pozostałe filmy oraz pamiętaj o subskrypcji. Dzięki wielkie, cześć!